Cześć, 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 z tej strony Jednorożka i dzisiaj nagrywamy sobie Mepsita. Druga część, mój pokój w realu. I tak, jestem z koleżanką Nina Ninko.
Siema.
I przywitaj się, żeby wpadali na twój kanał, bo ja na pewno nie polecę, bo ty nie poleciłaś.
Siema, siema, siema. Siema, ludziska.
Okej.
Okej, to krótka przerwa, bo nam ktoś wbił do pokoju.
Tak. I
I siedzimy sobie teraz w piżamkach.
powiedz im, że mają wpadać na twój kanał.
Wpadajcie na mój kanał, jest tam pierwszy odcineczek z Kinią ze wczoraj.
Tak. No patrzcie, mam róg, więc jestem jednorożka.
Czekajcie, za chwilę do was wrócę.
My idziemy tak do mojego domku, bo kto pamięta ten odcinek, gdzie <clears throat> gdzie robiłam se swój pokój w prawdziwym życiu. <clears throat> Tak. Więc idziemy.
O nie, w Mepcity dalej zostałam.
Nie.
Cześć kochani, dla was nagrywam drugi odcineczek i wstawię go gdzieś pewnie pojutrze.
Aha, okej.
Więc to trochę piękne, ale ten odcinek jest krótki, bo chcę wam powiedzieć fakt, że mam konto na MSP i na Star Stable Christina Showers, na SSO, a na MSP VIP X200, tak, nie wiem, taka nazwa. I papa.
No, bo ona też nagrywa, więc dlatego mówiłam, tak.
Już skończyłam. Close. Głupi chomik.
No właśnie, bo mamy chomika w pokoju, który nam ciągle drapie w klatkę.
I to wkurwia.
No, w nerwie.
Wkurwia. Co? A gdzie sobie wybrałaś domek w śnieżku?
Co?
Ja wybrałam sobie domek w śnieżku.
Ale jakim śnieżku?
No, w krainie śniegu. A ty?
Gdzie on jest?
Tutaj.
A, no ja też.
A w którym miejscu? Ja mam zameczek swój.
No gdzieś tam. Ja mam drzewko na drzewkie. Tak? Drzewko na drzewkie.
Drzewko na drzewkie.
Mi się myli od już Wojana.
Widać, że Wojan ci nie pomaga, ale pomagał nam w spaniu.
Tak.
Więc było.
Tak, więc tak, więc mówię tak, bo nie wiem, dlaczego mówię tak.
Jezu, jak Antek tam brzyczy.
Tak, więc tak, nie wiem, dlaczego mówię tak. Jezu święty, co ze mną jest?
Od Wojana się nauczyłaś, bo zakochałaś się w nim, żartuję.
No nie.
Co? Nie żartuję?
Żartujesz se.
Bo już myślałam, że nie.
Lubię go, no ale się w nim nie zakochałam.
Ale masz od niego autograf.
No autograf to mam, no bo lubię Wojana.
Pamiętasz, jak Wika robiła do niego?
No, Jezus święty.
Co to było? Szkoda, że mnie tam wtedy nie było.
No.
Ej, pamiętasz, jak dostałaś głupawki przez całą noc? A później w zerówce dostałyśmy głupawki.
No.
I później w domu leżałam na ziemi przez 3 godziny.
Aha, okej.
No więc ja jestem w swoim domku, urodzinowym domku, bo za niedługo mam urodziny. Za dokładnie 4 dni.
Aha.
Bo 6 lub 5, nie wiem.
Nina, Ninko, a jak ty se spałaś, no to ja robiłam ode mnie dla ciebie twój dom. Ale zimowy. I nazwałam go Luty.
Okej, nie wiem po co. A mogłaś nazwać Ninowy domek.
<laughs> Ale nazwałam go Luty.
I mam taki malutki pokój do nagrywania, chociaż ja pokoju do nagrywania w domu nie mam. Mam tu kibelek. Taki zwykły kibel. No, taki jakiś kolorowy ten kibel.
Ej, mam powiększony pokój.
Wow, no i?
No i fajnie.
A ja mam swój pokój bez bramek, ale powinien być z bramką przez to, że ja nie lubię, jak mi ludzie włażą do pokoju.
Ja mam tutaj biurko, ty nawet to przyznasz, że ja mam tutaj biurko przy...
Tak, masz tu biurko. Twoi widzowie też. Chociaż, że to jest tylko twoja rodzina. I ja. O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! Wleciała do sufitu!
O nie! <laughs> O nie! O nie! Ona wleciała do sufitu, ja nie mogę. A ja mam tutaj przy biurku taką dużą szafkę, co nie?
Mhm, taką z laleczkami LOL. A ta nie byłaby lepsza?
No, by była.
O wiele lepsza.
Tak.
Okej, bierzemy ją.
Za niedługo może wam nawet nagramy jej room tour i jeszcze mój room tour.
Tu mam już...
Taką półeczkę z kulami i chomikiem świrem. Chomik świr. To są prawa autorskie tego Pawła Malinowskiego, więc jeśli ktoś nie zna jego kanału, to proszę, zapraszam tam.
Ja mam... Ta.
Chociaż że to twoja tylko rodzina tutaj jest.
Ej, ale wpadajcie też na kanał Wojana, Kati, Paliona.
Kati Srali. Kati Srali. Nie lubię Kati.
Ale Kati jest fajna.
Ale ja jej nie lubię. Teraz będziesz mnie hańbić za to, że jej nie lubię?
Co?
Będziesz mnie hańbić za to, że jej nie lubię?
Będę się nawet do ciebie nie odzywać. Żartuję. Też swoją BFF.
Ja. Ej, zrób minę, gdy jesteś szczęśliwa.
No. Nina. Robimy, piszemy BFF na 3, 2, 1, ok?
Czekaj, czekaj, muszę sobie włączyć czat.
Ale dużymi.
Dobra, czekaj. Ale nie powiedziałeś 3, 2, 1.
Ale nie, bo ty masz tylko to napisać i dużymi.
Kurde, dużych liter.
3, 4.
R.
Napisałaś?
Tak.
Jej! Ja też napisałam. Dobra. Tak. Ja mam tutaj tak łóżko, bo ja mam tutaj bardzo mało miejsca, bo ja mam tutaj już ścianę. Co nie?
Mhm. I co mnie to obchodzi?
Ja nie mam takiego dziwnego pokoju. Mój pokój...
Chociaż że jest bardzo różowiutki.
Tak, mój pokój jest cały różowiutki. Już go robimy.
Dlatego musisz wziąć sobie różową tapetę.
Tak. Całą różową.
Multi. Niestety mój nie jest niebieski, ja chciałam niebieski.
Muszę mieć... Ej, ale ja mam takie lampki w serduszka, co nie?
No.
Więc ja mogę mieć ten, bo nie ma mojego.
No.
Ja mam jasną podłogę. Taką normalną. O, tą. Co nie? Ej! Identyko! Ej, identyko! Identyko!
A?
To jest identyczna podłoga do mojej. Dobra. Nie, weszłam jeszcze w to, no super.
Kinga teraz jest obrażona.
Nie. Więc ocencie mój pokój od 1 do 10. Ja bym obstawiła, że tak 8.
1.
Ale od niektórych widzów, bo będą chłopakami, 1.
A ty byś dała?
No, tak dla ciebie to by dałam 10, ale naprawdę gdyby byłam chłopakiem, to by już dawno dostałaś ode mnie 1.
A gdyby była moim najlepszym kolegą?
Albo twoim chłopaczkiem.
To by 2? Tak! To by 2?
Może.
Może nawet 10. <laughs>
Chociaż że jesteśmy malutkie. Malutkie kurduple z nas są.
No.
Malutkie kurduple tańczące dniami.
Co?
Nie wiem.
Ej, ale w meepcity to jest fajne, że nie jak w Bloxburgu, czyli że... Patrz, jak ja fajnie chodzę.
<laughs>
W meepcity to jest fajne, że tu jak osoba jedna buduje, to wtedy nie wychodzą inni z domku, co nie?
No ale też by było, właśnie jest niefajnie coś zrobić, jakieś zmiany i komuś nie pokazywać ich.
A no.
Więc w Bloxburgu to raczej jest potrzebne.
Mhm.
Widzisz, Bloxburg pomyślał. Ale patrz, jak mój pokój imprezowy fajnie wygląda.
A gdzie ty jesteś?
Ale naprawdę tort będzie ładny. Pokazywałam ci już, wysyłałam ci już. Jestem w moim zamku.
Pokaż. Czekaj, już idę do ciebie. Widzę Teuseriona tutaj, do domku. Dobra.
Wreszcie.
Shimanu.
Dobra, proszę nie wchodzić jetpackiem.
Szkoda.
Nie można na razie. Bo na razie coś robię ważnego.
To Elwina.
Popatrz, co się nad twoją głową dzieje.
No widzę.
Ale może widzom pokażesz.
No, już. Dobra. Już. Zobaczmy. Wchodzimy i zobaczymy.
Bo ty wiesz co.
Widzicie? Widzicie to?
To z okazji moich urodzin.
Tak. Jej, tamtej. Moje są w czerwcu.
Tak.
Już za 4 dni są jej urodziny.
Tak. I matko, ja się bardzo stresuję, moi drodzy. Zostawcie łapkę i pod moim filmem, i pod jej filmikiem.
Tak. Jak będzie tu 0 łapek w górę, wstawiam nowy filmik.
Jak będzie tu 5 łapek w górę.
<laughs>
To chyba najwięcej. To jest u nas maks, bo my nie żebramy tak jak ci inni.
Tak.
Czyli zostawcie tutaj 11 tysięcy łapek w górę.
Albo 30 tysięcy!
Nie, 50 tysięcy łapek w górę, a wstawimy nowy filmik.
Albo jak z Witem i Bellą. Wito mówi 5, a Bella 10 i tysięcy. O, każdy żebra, a my jedyne prosimy tylko o, no chociaż jedną łapeczkę.
Ach, o, śnieżek sypie.
Proszę was. Śnieżek sypie.
Kinga, otworzyłam ci bramę.
Ale jak?
No wyszłaś, a ja ci otworzyłam bramę.
Aha, wchodzimy se. Zobaczcie. A można dziać patkiem?
Nie, bo jest brama otwarta.
Patrzcie, co się tutaj dzieje.
Tutaj się dużo dzieje. Ja niestety mam domek przeznaczony do świąt, więc rzeczy świąteczne muszę niestety. <laughs> Jakby to smutno dla was powiedzieć.
No ale ty masz cały zamek dla siebie. A ja muszę niektórych przyjmować. Patrzcie, jak ładnie wygląda. Konfetti, konfetti.
Gdzie ty wyszczelasz konfetti? Gdzie ty?
Na górze.
Czekaj.
Elwina. Aha, Elwina. Aha. Kto lubi Elwinę, ten zostawia łapę w górę.
Cisza! Czekajcie, jeszcze coś dla was zagram. Na telefonie. Ale coś fajnego.
O, ja będę se tu tańczyć.
This is Ababa, this is Ababi, this is Ababa, this is Ababi, this is Ababa. Turu, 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 turu.
A dlaczego ja tańczę? Okej, to już tyle. Elwina.
Pa!
Mordy. Ale jeszcze nie pa.
O.
Dobra, u ciebie w domu będziemy robić pupa.
Dobra.
Chodź.
Czekaj. To skocz sobie do mnie.
Chodź.
No, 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 no.
No i wyjdź z tego. I widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa, pa.
Pa!